Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Witajcie kochani na zdrowym kanale A T V B. Mam na imię Artur, a jest z nami specjalny, fajny gość, Elżbieta Kowalska. Witam Cię, Elu.
Witam Cię, Arturze, i witam naszych serdecznych widzów.
Elżbieta Kowalska, my się poznaliśmy już dawno, dawno temu, ale się spotkaliśmy i porozmawialiśmy sobie i postawi-, postanowiliśmy przekazać Wam ciekawą, fajną, skuteczną wiedzę. Ela od ponad trzydziestu lat interesuje się i, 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 i bardziej się zajmuje, y, profilaktyką zdrowia. To są jej zainteresowania. Ona przeszła dłu-, długą drogę, ale jest osobą taką, która szuka. Szuka czego? Szuka dobrych informacji skutecznych dla człowieka. I tutaj mamy pewne fajne informacje. Powiem Wam tak, że Ela, wchodząc tutaj do nas, powiedziała: Artur, czy ja mogę Cię dzisiaj podmuchać? Ja mówię, ja mówię, Elunia, nie wiem o co chodzi, ale jak najbardziej tak. Dobrze, to jak zaczniemy, to ja wyjmę urządzenie i Cię podmucham. Ja mówię, dobrze, jak najbardziej. Ale zacznijmy od początku. Wiecie co? Zapytam się Eli, bo to jest nasz pierwszy odcinek, wy jeszcze Eli nie, nie, nie znacie, a Elu, powiedz mi, od czego się u Ciebie zaczęło? Skąd w ogóle zainteresowanie informacjami o, o zdrowiu?
Widzisz, Arturze, u mnie zaczęło się wyjątkowo inaczej, bo w momencie, kiedy zmarł mi mąż, to ja wtedy zadawałam sobie pytanie, dlaczego młody człowiek umiera?
O proszę.
I w związku z tym szukałam na to odpowiedzi. A że było to trzydzieści lat temu, to w tym momencie zaczęłam się interesować w dużym stopniu zielarstwem, zaczęłam się interesować wodą, a w ogóle tym, jak jak nasz organizm ludzki jest złożony. I słuchajcie, moi drodzy, kiedy zagłębimy się w funkcjonowanie naszego organizmu, dostaniemy na wszystko odpowiedź. Bo otóż, Arturze, nasz organizm to jak samochód. Mamy w nim mnóstwo układów, no i oczywiście paliwo.
Paliwo bez paliwa nie da się funkcjonować. Więc, szanowni Państwo, człowiek zbudowany jest z bilionów komórek i z wody. Potrzeba nam odżywiania, słońca, potrzeba nam tlenu i kiedy te wszystkie wartości są uzupełnione, często, kurczę, pojawiło się zjawisko, no czegoś nam jeszcze brak. Otóż, czego nam brak? Moi drodzy, jeżeli samochód nie będzie miał naładowanego akumulatora, czy on zapali? Otóż nie. No i właśnie nasza komórka ludzka, gdy nie będzie miała odpowiedniej energetyki, też, moi drodzy, będzie ospała, wątła i nie będzie pracować w tak zwanym poziomie homostazy. I otóż w tym momencie, szanowni Państwo, przyszło do mnie fantastyczne urządzenie, na które czekałam, można powiedzieć, całe życie. Bo otóż co dzisiaj nam jest potrzebne do tego funkcjonowania? Dużo siły, dużo energii. Ale doskonale zdajemy sobie sprawę, że po ostatnim okresie pandemii nasze organizmy co? Wyczerpały się energetyczne. Energetycznie. Zaczęły wibracje częstotliwości w naszym organizmie obniżać się. Dlaczego? Przez wszelkiego rodzaju szczepionki, przez strach, przez to, że społeczność była tłamszona. Moi drodzy, to doprowadziło do tego, że organizmy ludzkie zaczęły funkcjonować w sposób po prostu, moi drodzy, blokujący swoje energie. I pytanie, co tu dalej robić? Co tu dalej robić, kiedy żyć, jak funkcjonować? Otóż społeczność musi być odpowiednio dożywiona, ale też i energia. Energia, wibracje, częstotliwości mają ważne znaczenie dla nas, to co nas otacza. Czym są, moi drodzy, wibracje, czym to wszystko jest? Wokół nas jest energetyka. Te wszystkie wibracje, które są wokół nas, są energią i te częstotliwości funkcjonują na nas. Moi drodzy, powiedziałam do Artura, że przyjdę go wydmuchać, bo otóż, moi drodzy, mam sprzęt, co, co robi? Uskutecznia takie wibracje, u, u, umożliwia nam, że ta energia nawet wokół nas staje się o innych częstotliwościach. A więc, moi drodzy, to właśnie cudo, z którym przyszłam do Artura, chcę ogłosić Wam i całemu światu, że ten dzisiaj parasol ochronny przed tą całą naszą energią, która nas atakuje, przed smogiem, przed cywilizacją, przed pięć G, Daje nam ochronę i doprowadza do tego, że nasz organizm inaczej funkcjonuje, że nasze dzieci inaczej po prostu się zachowują, że są spokojniejsze. To są fantastyczne odczucia. A więc, moi drodzy, do rzeczy. Mogę, Arturze?
Tak, tylko powiedz, Eluniu, yy, powiedz, co to jest i jak to się nazywa, bo czekaj, co to jest napisane? Yy, Terra Classic. Terra Classic.
Terra Classic. No, moi drodzy, ja jestem.
Bo to wygląda, wygląda, Ela, jak bardzo ładna suszarka.
No, tak też przenośni często to urządzenie nazywają.
Aha.
Su- suszarką, nazywają dmuchawą.
<laughs>
A z czym się dmuchawa kojarzy? Moi drodzy, mnie się kojarzy z dzieciństwem. Pamiętacie, takie grzejniki były dmuchawy. Jak było zimno, szybko się ją włączało, żeby powietrze w pomieszczeniu nagrzać.
Mhm.
I z czym mi się kojarzyło? Zawsze z tym, że szybko nagrzaliśmy. I otóż, moi drodzy, to urządzenie to jest ta e, część jakby maszynowa, ten silnik, który po prostu zapalamy, podłączamy do prądu, ale to, co jest istotne i po prostu daje nam tą kwintesencję, to jest, moi drodzy, taki kwarc optyczny, okular, który jest tą zagadką tajemniczą w tym urządzeniu. To urządzenie, moi drodzy, ma, Arturze, trzy najnowsze synergie technologii.
O.
Coś ciekawego, prawda?
Mhm. Trzy synergie.
Tak.
Mhm.
Otóż technologia fal terahercowych, kwarc optyczny i energia skalarna. Rzeczy, o których ja w życiu nie słyszałam.
O proszę.
Energia skalarna, kwarc optyczny, o czym my mówimy. Ale Arturze, zawsze najlepsza jest praktyka. Pozwolisz, że użyję tego sprzętu na twojej osobie, aby można się było podzielić z naszymi widzami.
Nie, no oczywiście. Je. Jestem, jestem ciekawy. Wiecie,
Jesteś ciekawy tego, jak to na pewno działa, tak?
tak, wiecie co? Ja już teraz wiem, o co chodzi, bo Ela powiedziała przed nagraniem: Artur, ja muszę mieć prąd. Ja mówię, dobrze, to przytargałem przedłużacz i, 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 i teraz już wiem, że Ela się podłącza.
No. Tak, podłączam. Moi drodzy, mamy trzy takie przyciski. Jest jedynka, jest dwójeczka mocniejszy i jest trójeczka. Otóż te urządzenie, jak widzicie, szumi. A co, z czym wam się szum kojarzy? No z czym? Ze suszarką. No Arturowi nie ma co wysuszyć na tej głowie, bo jak widzicie, włosów nie posiada.
Bo ja dbam.
Ale wiecie co? Powiem wam bardzo ciekawostkę dużą. Otóż to urządzenie Wymaga przed zastosowaniem naświetlenia wody i wypicia wody.
Tak?
Tak, otóż zanim przystąpimy do naświetlania Twojej osoby,
Mamy wodę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pokaż to na chwilkę. To pewnie z mikrofonu. Tu jest światło, zobaczcie.
moi drodzy, świat nazywa to urządzenie, według Stanów Zjednoczonych nazywają to fale życia.
Fale życia.
Tak, mówisz o świetle. I to światło mi przypomniało, że japońscy naukowcy mówią na to światło życia. Natomiast medycyna...
Poczekaj, bo nie będzie słychać, bo na pewno suszarka zagłuszy mikrofon, bo jesteśmy bardzo blisko. I widzowie poczują się być może niekomfortowo, bo to zobaczymy później przy, przy, przy montażu. Także na chwilę tutaj yy, wyłączymy i wtedy... O, i teraz będzie dźwięk właściwy. Fajnie, czyli to już nagrzałaś wodę?
Tak, nie tyle, że nagrzałam. Naświetlając wodę, woda się strukturyzuje. I to, że my jesteśmy w osiemdziesięciu, w osiemdziesięciu procentach, szanowni Państwo, zbudowani z wody, to wystarczy, że my wypijając tylko tą wodę, doprowadzamy w naszym organizmie do wypłukania komórek zatoksycznionych, a tym samym błona komórkowa, przyjmując tą wodę, odpowiednio się nawadnia. Na pewno żeście się z tym spotkali i Państwo nie chcecie pić wody, ponieważ czujemy się, że jesteśmy tacy, no, nadmuchani, że pijąc wodę, kurczę, ja już mam dość tej wody, bo czuję się pełny czy pełna. Otóż nie. Tym właśnie sposobem uzyskujemy, że komórka pięknie się wypłukuje. A jeżeli komórka się wypłukuje, to co się dzieje, szanowni Państwo? Wchłanialność kosmków jelitowych, wchłanialność jedzenia, oczyszczania jelita grubego odbywa się prawidłowo. I dlatego też w dużym stopniu zastosowanie naświetlanej wody w połączeniu z produktami, ze suplementami zwiększa czterokrotnie wchłanialność naszych ziół, produktów, tabletek, suplementów, wszystkiego, co konsumujemy. To jest fantastyczne, że ta wchłanialność jest po prostu w dużym stopniu skuteczniejsza. Nie musimy o to zabiegać, nie trzeba odpowiednich diet zrobić. Otóż, moi drodzy, no i teraz, Arturze, pozwolisz, że zastosuję to dmuchanie.
Dawaj.
Najpierw dłonie. Dłonie.
Chodź tu z przodu.
Tak, dłonie. Zastosowanie odbywa się dlatego od dłoni, ponieważ tu mamy meridiany, wszelkiego rodzaju receptory, które połączone są ze wszystkimi naszymi organami. I już tutaj w tym momencie odbywa się pierwszy etap odblokowania energetycznego. I dlatego to działanie urządzenia jest fenomenalne, fantastyczne na dzisiejsze czasy. Poproszę, Arturku, drugą łapkę. To mamy drugą dłoń, bo otóż w każdej dłoni mamy odpowiednik naszych narządów i trzeba doprowadzić do ich pobudzenia. I działamy dalej. Szanowni Państwo, wskazane jest, żebyśmy sobie naświetlili receptory u stóp, ponieważ tam też odblokowują się kanały.
O.
Ale myśmy tu jednej rzeczy nie zrobili, szanowny kolego, nie wypiliśmy wody. Proszę cię, wypij wodę. Już to wystarczy, bo pole e, energetyczne, które my tutaj mamy wokół siebie, jest wszędzie już przez to urządzenie wibracyjnie zmieniane. I co, moi drodzy, naświetlamy twarz. Okularki zdejmij, okularki. No i co, czujesz coś, Arturku?
No pewno, ciepło.
No widzisz, to jest fantastyczne. Moi drodzy, naświetlanie oczu też nie jest szkodliwe, tylko jeżeli mamy soczewki w oczach, wówczas musimy ograniczyć. Naświetlając sobie czakramy, tak jak po kolei mamy cały schemat i układ, odblokowujemy energię. Także, szanowni Państwo, te wszystkie wibracje, które powstają wokół nas, one odpowiednio się porządkują. Pojawia się energia, która doprowadza do homeostazy, harmonii w naszym organizmie na poziomie energetycznym. Pozwolisz, że już wyłączę, żeby się...
Tak, a teraz wszystko powtórz, bo nie wiemy, czy, czy mikrofon <laughs> zadziałał, czy zagłuszy, zagłuszy yy, yy, suszarkę.
Czy zagłuszy.
Czy zagłuszy, czy zagłuszy.
Tak.
Do, w skrócie powiedz, to co, to, co tutaj yy, robiłaś, to powiedz jeszcze raz, że robimy, co to są te fale?
E, Dookoła, używając tego urządzenia, wprowadzamy wibracje I w tym momencie tak, tak, pojawia się odpowiednia energia.
Mhm. Mhm. Tutaj dookoła, tak? Mhm.
Energia, która rezonuje z naszą komórką.
Aha.
I wyczuwamy, dlaczego chodzimy do lasu? Lepiej się tam czujemy, bo jest inna energia. Dlaczego przytulamy się do brzozy? Bo jest inna energia. I otóż to urządzenie, co robi? Wytwarza pod wpływem fal terahercowych i energii skalarnej wibracje, które rezonują z naszą komórką. Proszę Państwa, to jest sprzęt przysz- przyszłości. To urządzenie, gdy ja zobaczyłam pierwszy raz, no może wstyd nawet się przyznać, ale tak naprawdę od serca myślałam o tym od dziecka. Zawsze jako dziecko szukałam y, możliwości, śmiali się, nazywali mnie panią doktor, dlatego że interesowałam się człowiekiem. Jak komuś coś dolegało, to potrafiłam w jakiś tam sposób doradzić. Sama nie wiedziałam skąd, ale wiedziałam. A później mówią, ty, to działa. No może to jakieś były inspiracje i po prostu podpowiedzi. Szanowni Państwo, to co jest fantastyczne, to to urządzenie powoduje, że organizm sam się naprawia. To nie urządzenie. My porządkujemy stan energetyczny poprzez naładowanie komórki. Komórki, która również musi być naładowana. Dałam przykład akumulatora. Bez akumulatora samochód nie zapali. To też w naszym organizmie, szanowni Państwo, gdy częstotliwość i wibracja komórki jest na niskim poziomie, brzydko mówiąc, pojawiają się tak zwane komórki patologiczne. Komórki, które jeżeli nie zostaną wyrzucone z naszego organizmu przez układ immunologiczny poprzez sen, to one zaczynają usadawiać się w jakimś miejscu najsłabszym w naszym organizmie i często to bywają stawy. Otóż dlatego mamy przykład, że w wieku starczym zaczynają się pojawiać, no co, choroby, bóle kręgosłupa, stawów. I szanowni Państwo, to urządzenie, wiecie co robi najważniejszego? Pomaga nam usunąć stan zapalny. To jest numer jeden cecha, jaką ja zobaczyłam w tym urządzeniu. Tak naprawdę, kiedy przyszło do mnie, bo zamówiłam sobie z Malezji, przyszło do mnie, To wiecie co? Zaprosiłam siostrę, zaprosiłam koleżankę, chodźcie coś zobaczyć, coś takiego przyszło. I otóż słuchajcie, zaczęliśmy się naświetlać. Co się podziało? Ja po pół godzinie zaprosiłam gości, a wiecie co potem powiedziałam? Ja was przepraszam, ale idźcie już do domu, bo mnie się spać zachciało. Ja zrobiłam się senna, nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. A tu organizm po prostu zaczął po- pobudzać się, pracować. Koleżanka dmucha się, gdzieś tam się naświetla, po brzuchu, bo brzuch ją boli. Rano mi dzwoni, Ela, to działa, bo brodawka mi odpadła. Ja mówię, ty sobie chyba żartujesz.
Brodawka odpadła?
Tak, miała jakąś tu brodawkę, bo brodawki to są pasożyty. Jakąś tu miała na brzuchu, na, na skórze. Ja mówię, ty chyba żarty sobie stroisz. Kpisz ze mnie, mówię, co? Nie, autentycznie, słuchaj, ja chcę coś takiego. Ja mówię, no wy mnie motywujecie do tego, żebym to urządzenie bardziej poznawała. Siostra, bolała ją kostka. Też ja mówię, daj tu, testujemy wszystko. Siostra dzwoni, ty słuchaj, nie ból w kostce przeszedł. Ja mówię, ty też sobie żarty robisz, chybaście zwariowali. I słuchajcie, te po prostu świadectwa spowodowały, że zaczęłam szukać głębszych informacji. Szukałam, szukałam, pogłębiałam. Okazało się, że urządzenie jest fantastyczne na dzisiejsze czasy. To jest na bazie fizyki kwantowej. Fale terahercowe są przyszłością. Są przyszłością tego, że my dzisiaj, używając tego sprzętu, będziemy się bronić. Ja to nazywam parasol ochronny przed tym, co nas dzisiaj dotyka. A takich ludzi, moi drodzy, co mają potrzebę na ten sprzęt, no niestety, ale jest każdy. Ja mówię tak, nawet niech ludzie sprzedadzą telewizor, a nabędą sobie taki sprzęt. Tak jak powstały lodówki w jakimś tam celu. Dlaczego? Żeby przechowywać żywność. A dlaczego dzisiaj to urządzenie się pojawiło? Dlatego, że nastał taki czas. Czas medycyny informacyjnej. Czas zapobiegania i pomagania sobie w profilaktyce inaczej. To może tyle, co Państwu bym przekazała. Myślę, że w dalszych odcinkach, odcinkach zapraszam, poszerzę, rozwinę tematykę fal terahercowych, rozwinę tematykę doświadczeń, świadectw. Zapraszam serdecznie.
Wiecie co? Zaniemówiłem. Jak ja uwielbiam gości. Ile ja się mogę dowiedzieć informacji. Słuchajcie, kocham to.
To aż mi głos się łamie. To jest, to jest piękne, naprawdę to jest bardzo ciekawe. Wydawałoby się, jak spojrzałem w pierwszym momencie suszarka.
Właśnie.
Ale tyle tych informacji pokazałaś, kurde, bardzo ciekawe. I w następnych odcinkach będziemy to kontynuować. Także za ten odcinek, Elunia, śliczne dzięki.
Ja również bardzo dziękuję i zapraszam.
Na koniec, na koniec, na koniec czytajcie dwa bardzo fajne, wspaniałe czasopisma. To są Optymalni i Zdrowie bez leków. Zdrowie bez leków ma swój sklep, a dla widzów A T V B jest yy, rabat siedem procent na wszystkie produkty, kod rabatowy A T V B. Korzystajcie ze strony a t v b kropka p l, tam jest sporo informacji, jak również są dla Was rabaty w zakładce Studio Handlowe Sklepy. I Elunia, wiesz co, bo tak się zastanawiam i jeżeli ktoś z Was y, chciałby sobie pogłębić wiedzę, dowiedzieć się, to możemy podać Twój numer telefonu tutaj?
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Tak? To kochani, będzie numer telefonu, to Wam napiszę na, na, na pasku i będzie w opisie pod filmem. Korzystajcie z opisu pod filmem i będziecie mieli kontakt bezpośredni, bezpośredni kontakt od Was do Eli Kowalskiej. I tyle.
Dziękuję.
Dzięki, dzięki. Trzymajcie się cieplutko, słoneczka, miłości i wibracji. I uziemiajcie się, i uziemiajcie się.
Oj, wibracji.
Pa, pa! Witajcie! Dogrywam ten materiał do pierwszego odcinka z Elżbietą Kowalską. Dlaczego? Dlatego, że wydarzyło się coś bardzo interesującego. Wyobraźcie sobie, Święto Rolnika Polskiego, Wagnerówka, pakuje się, pakuje kamery, oświetlenie i wiele innych, i wiele innych rzeczy. I na końcu, jak już byłem spakowany, mówię, a wezmę, wezmę suszarkę, dmuchawkę. No i wziąłem. Yy, dojechaliśmy do Wagnerówki, przywitaliśmy się, ale tak patrzę, że Agnieszka Wagner coś utyka. Mówię, Aga, co się dzieje? A Agnieszka mówi, a wiesz co, noga mnie boli, mam jakiś chyba stan zapalny tam na, na stopie, coś się dzieje. Ja mówię, kurde, no to już wiem, dlaczego wziąłem yy, suszarkę, dmuchawkę, yy, to urządzenie tera, terahercowe. To zobaczymy, zaraz, zaraz to sprawdzimy. Mówię, Agnieszka, mam urządzenie, yy, siadaj, dmuchamy się. Agnieszka mówi, a co to jest, a jak jej pokazałem, mówię, no to fajnie, no to, no to yy, dmuchamy. Yy, zajęło nam to około dwudziestu minut do, do pół godziny, yy, ruchami, tak jak, tak jak mówiła Ela Kowalska.
I to zostawiłem, ale przyszła nasza serdeczna przyjaciółka Zosia Olszewska i ona jest ogrodniczką i ona mówi, że ona y, przycina, przycina różne, różne krzaczki i boli ją tak, boli ją między palcem wskazującym a y, kciukiem. Mniej więcej w tym, w tym miejscu. No to dobrze, Zosia, siadaj, proszę bardzo, dmuchamy i zobaczymy, co będzie. Słuchajcie, co się wydarzyło? Następnego dnia rano spotykam Agnieszkę. Agnieszka nie, nie utyka i mówi: Artur, nie wiem, o co chodzi, ale słuchaj, no boli mnie, ale bardzo malutko, już nie utykam. Mówię, kurde, rewelacja. Gdzieś w połowie dnia spotkałem Zosię i pytam się, Zosia, jak tam twoja łapka? A Zosia mówi: Artur, nie wiem, o co chodzi, ale ta łapka mnie przestała boleć. Ja nie mam takiej, nie, nie, nie miałam takiej ręki od długiego czasu. Po prostu mnie nie boli. I tu chciałem się Wam podzielić właśnie z tą informacją. To jest ważne, żeby dograć, bo to są moje odczucia, może nie moje osobiste, ale bliskie, bo, bo traktujemy yy, Roberta, Krysię, Agnieszkę jak, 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 jak rodzinę. Dlatego to było bardzo miłe i bardzo takie, takie bliskie. I wiecie co? Montowałem ten pierwszy odcinek i mówię tak, żeby Wam pokazać zdjęcia y, suszarki, wpisałem sobie u wujka Google y, właśnie suszarkę. A tam, kurde, patrzę, a jest mnóstwo podobnych suszarek w cenie takiej, nie wiem, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta złotych. Mówię, kurczę, o co tu chodzi? Zadzwoniłem do Eli i mówię, Ela, to co widzę, no to po prostu mnie to przeraża. Ela powiedziała, mówi, Artur, jeżeli jest coś dobrego, wszystko jest kopiowane. Nie ma siły, wszystko jest kopiowane. Zwróć uwagę tylko na to, że z mojego doświadczenia yy, tam te podróbki po prostu nie działają. Tutaj, yy, tutaj są jakieś kryształki w środku, tu są różne jakieś takie szklane rzeczy, w tamtych są plastikowe. Nie dość, że są podróbki, nie dość, że nie działa, to Ela mówi i, i gwarancji tam też nie ma. Dlatego y, też Wam mówię, żebyście o tym wiedzieli i uważajcie na, na podróbki. Oryginalna strona, y, oryginalna strona suszarki, to zaraz Wam powiem, to jest y, Prive Intl. To będzie tutaj na, na pasku, to Wam, to Wam pokażę. To jest oryginalna strona. I Ela mi powiedziała, bo to wczoraj z nią rozmawiałem, mówi: Artur, do trzydziestego
Czerwca jest promocja. Ja mówię, jaka promocja? Promocja jest taka, że jeżeli ktoś z Was chciałby zakupić sobie dmuchawkę, yy, suszarkę, to drugą otrzymuje w gratisie do trzydziestego czerwca. No to kurde, to wspaniała informacja. Jeżeli chcecie skorzystać, będzie numer telefonu do Elżbiety Kowalskiej. Dzwońcie bezpośrednio do niej, dowiecie się więcej i, i już. I tyle tej naszej dogrywki. Przypominam jeszcze, przypominam jeszcze o czytaniu optymalnych i zdrowie bez leków. A w zdrowiu bez leków rabat siedem procent dla widzów. I tyle. Życzę Wam dobrego, wszystkiego najlepszego. Bądźcie szczęśliwi, uśmiechnięci, radośni. Słoneczka. Pa, pa. Zdrowie bez leków. Dla widzów A T V B siedem procent rabatu. Kod rabatowy A T V B. Wszystkie sklepy z rabatami dla widzów A T V B są na stronie a t v b kropka p l w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.